W 2009 roku mężczyzna imieniem James Howells jako pierwszy wykopywał bitcoiny, zanim ktokolwiek o tym usłyszał. James zdołał zgromadzić wtedy około 7,5 tysiąca bitcoinów, które były po ułamek centa. W końcu jego dziewczyna sprawiła, że przestał. Pomyślała, że komputer, który zajmuje się wydobyciem bitcoinów, robi się, cytuję, zbyt głośny. James później wyrzucił dysk twardy z bitcoinami do kosza. Dzisiaj ten błąd kosztował go blisko 400 milionów dolarów. Aby zdobyć pieniądze, potrzebujesz tego dysku twardego. Na tym dysku twardym znajduje się specjalny plik zwany plikiem portfela, w którym przechowywane są bitcoiny. A bez tego pliku nie ma możliwości odzyskania pieniędzy, ponieważ nie ma centralnego serwera, który rejestruje jego tak zwany log. W 2010 roku Laszlo Hanyecz jako pierwszy kupuje dwie pizze za, uwaga, 10 tysięcy bitcoinów, czyli około na tamten moment 35 dolarów. Nie była to pierwsza transakcja w bitcoinie, ale pierwsza tak popularna. Niestety dzisiaj te pyszne pizze kosztowały go pół miliarda dolarów.
Are there nights you wake up like in a cold sweat where you just think, I could have had $800 million if I hadn't bought those pizzas?
I think thinking like that is not really good for me.
To właśnie takie historie sprawiają, że bitcoin jest fantastycznym zjawiskiem. Jego rozwój i przyjęcie, przynajmniej w ostatnich latach, było oszałamiające, ale historia powstania bitcoina jest równie interesująca. Pomimo młodego wieku bitcoina w porównaniu z tradycyjnymi magazynami wartości, podstawowe idee stojące za kryptowalutami mogą być starsze niż myślisz. Tak więc trzeba zadać sobie kilka pytań. Skąd wziął się bitcoin? Kim jest tajemnicza osoba Satoshi Nakamoto, która tego bitcoina wymyśliła? Po co go wymyśliła? I jaka jest przyszłość bitcoina? Albo raczej wszystkich kryptowalut. A na te pytania postanawiam wam dzisiaj odpowiedzieć. Dla wielu bitcoin nadal jest uważany za modę, schemat Ponzi, coś co zniknie tak szybko jak się zmaterializuje. Kryptowaluty miały złą reputację poprzez fałszywe krypto, oszustwa, takie jak oszustwa o bitcoinach i monetach, nie wspominając o płatnościach za niektóre półlegitne rzeczy w darknecie. Dzieje się tak, ponieważ powstają nowe formy bitcoina, nowe formy kryptowalut i nie ma regulacji związanych właśnie z tym rynkiem i regulacji dotyczących samego rzeczywistego poziomu samego bitcoina. Regulacje a la bazowy składnik aktywów jest całkowicie nieuregulowany. To ciemny rynek. Tak mówiono dla CNN. Cytuję dalej. Bitcoin jest bezwartościowym, sztucznym złotem, które jeśli się uda, przy tak dużej działalności będzie nadal nielegalne. To jest kolejny dla CNN-u. O telewizji to w sumie będę mówił bardzo głośno w tym filmie, ale to potem. Jednak miejcie z tyłu głowy to, że tam jest silny ciąg do tego, żeby ten rynek kryptowalut uregulować. Dowiecie się dzisiaj z tego filmu dlaczego, to wam kopara opadnie. Ale powoli. Padają często słowa, jakoby Bitcoin był czymś znacznie większym, czymś głębszym. Ludzie zaczynają patrzeć na nasz system gospodarczy z coraz większym sceptycyzmem. Ty pewnie też. Waluta jest ciągle tworzona. Ceny żywności i rentowność obligacji rosną, co wskazuje na inflację. Znaczy, ta inflacja już jest, okej? A fryzurka na Justina Biebera. A wiedząc, że długoterminowa wartość wszystkich walut fiducjarnych na przełomie tysięcy lat dąży do zera, naturalne jest myślenie, że mogą pojawić się pewne problemy z gospodarką. Nakreśliłem te problemy dokładnie w moich dwóch filmach o kryzysach finansowych i patologii systemu bankowego. Odsyłam Cię do nich po tym materiale. Ale wyraźnie podkreślam, że istnieje potrzeba nowego myślenia na ten temat. Friedrich Hayek, zdobywca Nagrody Nobla w dziedzinie ekonomii w 1974 roku, stwierdził w 1984 roku, że, cytuję, nie wierzę, abyśmy kiedykolwiek mieli dobre pieniądze. Zanim wyjmiemy sprawę z rąk rządu, wszystko co możemy zrobić, to kupić jakiś przebiegły, okrężny sposób, wprowadzić coś, czego rządy nie mogą powstrzymać. Chociaż nie można zaprzeczyć, że Bitcoin nie jest doskonały, ogólnie osiąga ten cel, jaki się wkrótce przekonasz, nie można go powstrzymać. Ale ma również za sobą kilka minusów, więc to nie jest takie, że jest radosne kumbaya i lecimy dalej. Zanim przejdziemy do mięsa, zanim przejdziemy do głównej warstwy tego, co jest clue tego materiału, warto wiedzieć trochę historii na temat właśnie kryptowalut, na temat Bitcoina, bo on nie powstał w 2009 roku, powstał na początku lat 90. Gdy płacisz sklepowi kartą bankową, sprawdza on w banku, w twoim banku, czy masz pieniądze na zakup czegoś. Bank sprawdza w swoich rejestrach, czy masz wystarczającą ilość pieniędzy i potrąca tę kwotę z twojej karty. Następnie aktualizuje swoją ewidencję i pobiera opłaty za świadczenie swoich usług. Gdybyś chciał usunąć banki, które sprawują pieczę nad twoimi pieniędzmi, które to sprawdzają, ile tych pieniędzy masz na koncie, to komu zaufałbyś w kwestii sprawdzania tej ewidencji? Komu zaufałbyś odnośnie tego, ile masz pieniędzy na koncie? Bez przerabiania i oszukiwania. Nikt nigdy nie zaufałby jednej osobie z taką mocą, ale możesz zaufać zbiorowej grupie ludzi. W rzeczywistości wielu milionom ludzi. Główną ideą stojącą za Bitcoinem jest brak scentralizowanej ewidencji transakcji. Wiele kopii tych transakcji jest rozpowszechnianych na całym świecie. Każdy właściciel każdej kopii rejestruje każdą transakcję. W nowym modelu sklep zamiast sprawdzać w bankach, sprawdza w aktach wszystkich, czy masz pieniądze. Po dokonaniu zakupu wszyscy prowadzący ewidencję aktualizują swoją ewidencję i jeśli pojedynczy zapis transakcji jest fałszywy, jeden z miliona, nie zgadza się z pozostałymi kopiami zapisów transakcji, to transakcja zostaje odrzucona. Czyli nie jeden bank sprawdza, czy wszystko się zgadza, tylko miliony ludzi. Jeżeli jedna z tego miliona powie, że coś jest nie tak, odrzucamy.
Ta duża grupa osób sprawdzająca transakcje rekordów to wcale nie ludzie, to sieć komputerów. Nie ma potrzeby korzystania ze stron trzecich, takich jak banki, ponieważ zdecentralizowana sieć utrzymuje się w ryzach. Co zaskakujące, oznacza to brak banów, wyłączania serwerów lub blokowania płatności, ponieważ płatności odbywają się bezpośrednio między ludźmi. Teraz, jak chcesz zrobić przelew, to musisz skontaktować się ze swoim bankiem, bank musi skontaktować się z bankiem osoby, do której robisz przelew, no i z tego banku osoby, do której robisz przelew, przechodzi na jego konto. W krypto, w bitcoinie jest od ciebie do drugiej osoby. I chociaż transakcje można śledzić w takim modelu, nie można ich zatrzymać. Tak zwani górnicy utrzymują działanie sieci, rozwiązując złożone równania na swoich komputerach. Ci ludzie wydobywają bitcoiny w kawałkach zwanych blokami, które zawierają wszystkie ostatnie transakcje w ramach nagrody. Bloki są jak karta w księdze rachunkowej. Górnicy otrzymują zapłatę w bitcoinie za swój wysiłek, podobnie jak górnicy kiedyś za wydobywanie złota. Podobnie jak w przypadku złota dodatkowo istnieje ograniczona podaż bitcoina, aby zapobiec jego dewaluacji. Podobnie jak obecnie widzimy to w walutach fiducjarnych. Zawsze będzie go tylko i aż 21 milionów. A 20 milionów już wydobyliśmy. A ostateczny bitcoin zostanie wydobyty w roku 2140. Co więc daje bitcoinowi jego wartość? To samo, co daje wartość walutom fiducjarnym, które mamy teraz w świecie. Zaufanie ludzi. Praktycznie nic. Tylko zaufanie innych ludzi nadaje wartość. Czy zatem cena może spaść do zera w przypadku utraty zaufania? Tak, to możliwe. Ale niezależnie od tego, to całkiem ciekawy pomysł. Można argumentować, że wartość bitcoina jest w rzeczywistości zaufaniem i użytecznością samej sieci bitcoin. Jaka będzie wtedy jego cena? Nikt tego nie wie. Tak więc myślę, że to naprawdę przydatny pomysł. Blockchain to po prostu rodzaj bazy danych. Jest to rozpowszechniona księga, która w niektórych przypadkach użycia, na przykład w bankowym zapleczu, jest rodzajem aktualizacji baz danych. Ogromna poprawa wydajności, ale prawdopodobnie nie tak transformująca ani destrukcyjna. Kiedy bierzesz blockchain, upubliczniasz go i decentralizujesz, a następnie dodajesz do tego pieniądze. Dodajesz kryptowalutę, a następnie patrzysz na coś, co jest pierwszym przypadkiem użycia, który oferuje system bankowy, który moim zdaniem jest zasadniczo destrukcyjny i destruktywny finansowo, gospodarczo, a nawet potencjalnie politycznie. Jak więc utrzymywany jest Bitcoin? Bitcoin jest oprogramowaniem typu open source, więc każdy może edytować kod. To błędne przekonanie, że kod nie zmienił się przez ostatnie 9 lat, czy nawet 10. Przeprowadzana jest często konserwacja, aby upewnić się, że mamy sprawne działanie. Odbywa się to poprzez propozycję ulepszenia Bitcoina lub BIP, BIP to tylko dokument, który proponuje zasadnicze zmiany. Ale aby powstrzymać kogoś przed wprowadzeniem kodu, no dla beki na przykład, musi być 95% konsensusu wśród ostatnich 2000 górników. Zasadniczo jest to cyfrowy system głosowania. 3 stycznia 2009 roku wydobyto pierwszy blok sieci Bitcoin. W tym pierwszym bloku napisano specjalne przesłanie. Przeczytam, cytuję: Kanclerz z 3 stycznia 2009 roku u progu drugiego ratowania banków daje nam to wskazówkę co do celu Bitcoina jako odpowiedzi na zepsuty system finansowy. Zaledwie 9 dni po wydobyciu pierwszego bloku pierwsza transakcja Bitcoin została przeprowadzona. To było między twórcą Bitcoina Satoshim Nakamoto a innym entuzjastą kryptowalut Halem Finneyem. Była to zdrowa suma 10 bitcoinów bezwartościowych w tym czasie, ponieważ nie było żadnych wymian w celu ustalenia ceny. Satoshi Nakamoto ogłosił swój wynalazek nowego systemu ekonomicznego na liście mailingowej kryptografii 9 lipca 2009 roku. Jak Finney pomógł poprawić to bezpieczeństwo we wczesnych dniach? Chociaż te kroki oznaczają powstanie bitcoina i pierwszą instancję aplikacji, nie jest to w żadnym wypadku początek historii bitcoina. W tym celu cofamy się w końcu do połowy lat 90., a nawet bardziej, do lat 80., a konkretnie do roku 1983, bo tam się to wszystko zaczyna. Amerykański kryptograf David Chaum eksperymentuje już z ideą elektronicznej gotówki. Był częścią ruchu zwanego jako Cypherpunks. Byli aktywiści, którzy bronili idei wykorzystywania kryptografii i komputerów jako potężnego narzędzia do ochrony prywatności jednostek. Jeśli miałbyś to ująć w kategoriach politycznych, byli trochę jak cyfrowi libertarianie. David chciał stworzyć bezpieczniejszy i bardziej anonimowy system transakcyjny. Jego wysiłki doprowadziły do wynalezienia protokołu tzw. ślepego podpisu, który stał się znany jako fundament nowoczesnej technologii blockchain. Cytuję. Stworzyłem cały pomysł na to, jak można wykorzystać ECA do wykonywania płatności, a następnie ślepe podpisy można wykorzystywać do udowodnienia rzeczy o sobie, bez ujawniania, kim jesteś. Czyli przykład. Mamy dziecko w barze, które chce kupić alkohol, co nie? Ale nie chce dawać na przykład dokumentu, nie chce podawać prawa jazdy i tak dalej, i tak dalej. Nie chce ujawniać swoich prawdziwych danych. I teraz możesz powiedzieć, no to jesteś w czterech literach, jak nie podasz swoich danych, prawda? No bo nie wiadomo, czy jesteś pełnoletni, czy nie. No ale tutaj z odpowiedzią przychodzi tak zwany mechanizm poświadczeń. I w następnych latach David Charles zaczął budować swój pomysł na działający kryptograficzny system pieniądza elektronicznego. W 1989 roku narodziła się firma DigiCash, która to znanym pracownikiem DigiCash był kryptograf Nick Szabo.
Nick będzie wpływał na całą naszą narrację, na całą naszą historię później, we wczesnej przestrzeni kryptograficznej też, no ale dobra, to tak never mind, na marginesie. W 1993 roku firma DigiCash uruchomiła system eCash, produkt umożliwiający bezpieczniejszy anonimowy transfer pieniędzy przez internet. eCash był odpowiedzią Davida na to, co uważał za wyjątkowo niebezpieczną praktykę korzystania z kart kredytowych online. Według wtajemniczonych w tamtym czasie eCash był technicznie doskonałym produktem, który rozwiązywał wiele problemów związanych z płatnościami kartą kredytową, takich jak kwestie bezpieczeństwa i opłaty. Pomimo dobrych intencji to, co robił David, było wówczas ryzykowne, ponieważ rząd Stanów Zjednoczonych wyczuł zagrożenie. Cytuję. Wielu moich kolegów i przyjaciół otrzymywało od rządu Stanów Zjednoczonych nakaz zachowania tajemnicy, co uczyniło przestępstwem federalnym ujawnienie tego, co badali. Ale zastosowanie tego do kryptografii wydawało się nieco poza zasięgiem. Agencja Bezpieczeństwa Narodowego, która jest naszym głównym autorytetem kryptograficznym w Stanach Zjednoczonych zajmującym się ochroną tajemnic i łamaniem szyfru, dostała nowego dyrektora i zaczął pisać listy do wszystkich stowarzyszeń naukowych, mówiąc im, że nie powinny organizować konferencji ani nawet sesji na konferencjach, które obejmują kryptografię. Czułem, że to po prostu zbyt ważne, więc ryzykuję spędzenie reszty życia w więzieniu, żeby uwolnić kryptografię. Cyfrowa kryptografia nie była tak mile widziana. Do tego stopnia, że niektórzy pierwsi entuzjaści kryptografii musieli przemycać kod przez koszulę lub tatuaże. Podobnie jak Bitcoin, produkt eCash zaczął zdobywać niewiarygodny poziom uwagi kupujących. W szczytowym momencie Davidem Chaumem interesował się nikt inny jak sam Bill Gates. Gates chciał zintegrować eCash z każdą kopią systemu Windows 95. Podobno zaoferował 100 milionów dolarów na ten projekt. David Chaum odrzucił ofertę i każdą inną, która pojawiła się później. Według byłych pracowników upór i paranoja Davida sprawiły, że trudno mu było zaufać intencjom zainteresowanych. Założył też, że za rogiem pojawią się lepsze oferty. Wierzył w wagę swojej pracy. W 1996 roku stwierdził, że różnica między złym systemem gotówki elektronicznej a dobrze rozwiniętą gotówką cyfrową zadecyduje o tym, czy mamy dyktaturę, czy prawdziwą wolność. W wyniku wewnętrznych walk David ostatecznie stracił kontrolę nad DigiCash, a firma wpadła w ręce inwestorów zewnętrznych. DigiCash zaczął oferować swoje produkty bankom, z których kilka było zainteresowanych. Ale zdecydowana większość banków w tym czasie była konserwatywna i wolała raczej utrzymać się lukratywnych kart kredytowych niż eksperymentalnego produktu. Do 1998 roku DigiCash zbankrutowało, sygnalizując koniec pierwszej fali Cyfrowej waluty. Wyglądało na to, że świat po prostu nie był jeszcze wtedy gotowy na elektroniczne waluty. Ale to nie powstrzymało postępowych myślicieli przed dostrzeżeniem potencjału w tym pomyśle. W końcu to nie był pomysł, który był zły, po prostu wyprzedzał swoje czasy i miał dodatkowy problem w postaci braku silnego przywództwa. W 1999 roku słynny ekonomista Milton Friedman powiedział nawet, że, cytuję, elektroniczna gotówka była niezbędna dla nowo odkrytego internetu i była również logicznym narzędziem do ograniczania nadużyć rządu. Cytuję dalej. Myślę, że internet będzie jedną z głównych sił zmniejszających rolę rządów. Jedyną rzeczą, której brakuje, ale która wkrótce zostanie opracowana, jest niezawodna eCash, metoda, dzięki której w internecie będziesz mógł przesyłać środki z A do B bez wiedzy A, B lub B, B, która zna A, no generalnie między sobą. Mówił dalej, że podaż pieniądza i polityka monetarna powinny być ustalane przez komputer, a nie rządy, które nie mogą być skorumpowane przez ludzi. W 1996 roku do tej całej akcji włączyła się nawet NSA. Opublikowali artykuł zatytułowany, cytuję, jak zmienić kryptografię anonimowej gotówki elektronicznej. Opisali swoją własną, dość imponującą wersję kryptowaluty, ale zaproponowali potrzebę scentralizowanego banku, który miałby mieć oko na zapisy transakcji skierowane bezpośrednio przeciwko sercu ruchu. Ruch trwał nadal i wkrótce na forach dyskusyjnych zaczęły pojawiać się intrygujące pomysły. Niektóre z tych pomysłów były bardzo cenne dla tego, co później stało się z Bitcoinem. Na przykład Money B zostały zaprojektowane przez Wade'a, absolwenta Uniwersytetu Waszyngtońskiego. Wydrukowane w 2009 roku 8 miliardów dolarów pieniędzy zostało zaprojektowane jako sposób na umożliwienie gospodarkom internetowym istnienia całkowicie wolnego od zewnętrznych regulacji. Money B było ostatecznie teoretyczne i choć popularne, nigdy nie zyskało wystarczającej popularności, aby stać się rzeczywistością. Inne pomysły w społeczności internetowej były mniej pomocne. Na przykład esej o zabójstwie Jima Bella. W eseju zaproponował szyfrowany system kryptografii, z którego mogliby korzystać niezadowoleni obywatele, niezadowoleni ze swoich politycznych przedstawicieli. Pieniądze można było anonimowo przekazywać do puli, dopóki kwota nie była wystarczająco wysoka, aby ktoś przyjął nagrodę i takiego na przykład polityka. To był pomysł tego, żeby dawać anonimowo pieniądze komuś za, który ostatecznie doprowadził do tego, że Bell odsiedział trochę czasu w więzieniu. W całym tym chaosie pomysł, który najbardziej wyróżnia się z perspektywy czasu, to BitColt, zaproponowany przez pracownika XDigitas Nicka Szabo w 2009 roku. Nick wpadł na pomysł, że zamiast waluty cyfrowej będącej tokenem reprezentującym pieniądz fiducjarny, sama waluta cyfrowa może będzie cennym towarem i będzie przyznawana każdemu za wypełnienie równań kryptograficznych.
Brzmi znajomo? Tak wygląda Bitcoin. Z tym, że Bitcoin różni się od poprzednich prób, tym, że odciął się całkowicie się odciął od banków. Nick Szabo wyjaśnił, że, cytuję, starałem się jak najdokładniej naśladować w cyberprzestrzeni cechy bezpieczeństwa i zaufania złota, a głównym z nich jest to, że nie zależy ono od zaufanego organu centralnego. Koniec cytatu. Jeśli Cash Davida Chauma był wcześniejszym przodkiem Bitcoina, to Bitcoin był brakującym ogniwem. Chociaż był to podstawowy budulec dla przyszłości kryptowalut, był tylko teoretyczny, a także wadliwy. Po pierwsze miał znacznie mniejszą troskę o prywatność, a także miał pewne niedociągnięcia techniczne, jeżeli chodzi o wydobycie. Tak więc wraz z B-Money BitGold nigdy nie został powszechnie przyjęty. Tak więc pomimo całego swojego ekscytującego postępu, społeczność kryptograficzna zajmująca się pieniędzmi ucichła na dekadę. Następnie w sierpniu 2008 roku nazwa domeny bitcoin.org została zarejestrowana anonimowo. W październiku na kryptograficznej liście mailingowej podpisanej Satoshi Nakamoto wysłano artykuł zatytułowany Bitcoin, a system gotówki elektronicznej peer-to-peer. W tym artykule Nakamoto przedstawił światu podstawowy zarys Bitcoina. W obecnej formie artykuł ten zapoczątkował kryptograficzną reakcję łańcuchową, która zmieniła bieg historii finansowej. Dziś państwa narodowe chcą uruchomić własne waluty cyfrowe. Miasto Miami chce, aby obywatele mogli płacić rachunki w bitcoinach. Salwador już sam na to pozwolił, nie mówiąc o tych biedniejszych krajach afrykańskich. PayPal, Tesla, Mastercard i Apple teraz same integrują bitcoina. Tesla kupiła bitcoiny o wartości 1,5 miliarda dolarów, a General Motors rozważa umieszczenie bitcoina w swoim bilansie. Duże instytucje finansowe akceptują teraz ekspozycję na bitcoina. Tym, co oddzieliło bitcoina od wcześniejszych prób, było przezwyciężenie problemu podwójnego wydawania. W przeciwieństwie do fizycznych magazynów wartości, pieniądze cyfrowe to po prostu dane, które można replikować, co pozwala na potencjalne wydanie jednej monety. W przeszłości ten problem był często rozwiązywany poprzez integrację bądź przyłączenie zaufanej osoby trzeciej do nadzorowania transakcji. W przypadku gotówki stroną trzecią były banki, ale Bitcoin to pokonał. Intencją Bitcoina było stworzenie systemu do transakcji elektronicznych bez polegania na zaufaniu. Bitcoinowi udało się przezwyciężyć problem podwójnego wydatkowania poprzez wdrożenie zaktualizowanego rejestru tego, kto bądź co jest właścicielem i o której godzinie. Jak wspomniano wcześniej, były to narodziny wdrożenia łańcucha bloków. Po rozwiązaniu tego problemu podwójnych wydatków system został uruchomiony i przetestowany w trybie online i działał. Od 2009 roku Bitcoin zaczął działać. W lipcu 2010 roku zaczęto nim handlować przy cenie 0,0008 dolara, a pod koniec miesiąca ta cena wzrosła do 0,8 dolara. Oto pierwszy przeczytany post o Bitcoinie w 2010 roku. Pierwszym odniesieniem do Bitcoina w historii telewizji był program Dobra Żona w 2012 roku, kiedy Bitcoin był w cenie I przechodził do sieci. Tylko popatrz. Oto historia rozmowy o bitcoinie w pustym pokoju w 2013 roku, kiedy to kosztował $100. Neutralność w bitcoinie to oznacza zgodność. Można zaadoptować bitcoina we wszystko. Nie trzeba patrzeć, co się dzieje w USA, w Rosji, w Europie. Liczy się to, co się dzieje w Argentynie, Wenezueli, Kenii, Brazylii, Indiach, Rosji i Chinach. Wszędzie. A kiedy spojrzysz na to, gdzie jest cała działalność, to na wszystkich tych rynkach. Tak? Tak, rodzi się to z pragnienia ludzi, by mieć nieskrępowany dostęp do swoich pieniędzy. Pomimo ostatecznego złamania kodu do działającego elektronicznego systemu kasowego, Satoshi Nakamoto w tajemniczy sposób postanowił pozostać całkowicie anonimowy. 26 kwietnia 2011 roku Satoshi Nakamoto wysłał swój ostateczny zweryfikowany e-mail i zniknął. Satoshi nadal posiada ponad milion bitcoinów, które nigdy nie wyszły z jego cyfrowego portfela. Jeśli cena bitcoina miałaby osiągnąć 197 tysięcy dolarów, uczyniłoby go to najbogatszą osobą na świecie. Z drugiej jednak strony, jeśli portfel Satoshiego Nakamoto sprzeda hurtem milion bitcoinów, spowoduje to krach na rynku kryptowalut podobny bądź gorszy do tego, co było z tym krachem w 1929 roku, o którym pewnie już wiesz. A jak nie, to zapraszam do filmu.